Cześć, jestem Damian.
Cześć, jestem Dominik.
Znajdujemy się w salonie Biker-Budzyk, gdzie prezentujemy Wam kolejną, jeszcze gorącą sztukę, która wjechała do nas dziś do Biker-Budzyk od
Hot! A od Orbei, a tak jest, a jest to Orbea Laufey H30.
hiszpański ogier.
Za cenę 6999 zł. No cóż, mamy tutaj przed Wami do przedstawienia rower trailowy.
I
No i naprawdę rower, na który wsiadasz i chcesz od razu zjeżdżać. Ten rower nie boi się zjazdów żadnych i będzie świetnym rowerem do wszelkiej zabawy w górach, czy to nawet na naszym terenie, ale w górach to jest jego...
no, podoba mi się.
To tak, w górach.
No, patrząc na ramę, na kąty
Tak, bo kąty są mega tutaj.
i ogólnie na design, on stoi, a wygląda, jakby jechał. Już zjeżdża, nie?
Dokładnie. Kąt główki 65,5 stopnia, kąt podsiodłówki 75 stopni. Co to znaczy i co to daje? Kąt 65,5 stopnia główki daje, że amortyzator jest mocno wypłaszczony, tak? Jest to wypłaszczenie i przy stromych zjazdach nie mamy uczucia tego, że przelecimy przez kierownicę. Jest dosyć jest łatwiej.
Mhm.
On też lepiej się prowadzi, stabilniej, bo jest baza kół większa. Natomiast 75 stopni kąt podsiodłówki spowodowany tym, żeby też podjeżdżał dobrze, bo ten rower nie tylko ma zjeżdżać, ale też mamy na nim podjeżdżać.
Nie jest to downhill jednak, no.
Dokładnie. Nie jest to też typowe enduro, nie mamy z tyłu zawieszenia. No i co fajne, mamy w tym rowerze tak zwaną łezkę, ale ta łezka jest wzmocniona. Mamy tutaj dodatkowe wzmocnienie, jak widać, w tym miejscu.
Mhm. Tak.
No i to wszystko widać, że jest przemyślane. Dodatkowo, no cóż, w tym rowerze, takim rowerze, nie obyło się bez sztycy opuszczanej.
Tak.
Jest to sztyca opuszczana Orbei. No, jak no, mamy maneteczkę i tylko naciskamy, siadając i opuszczamy. O!
Naciśnij, ja pokażę. O, to trzeba masy, panie.
Ciężko. Muszę się wyrobić.
Cyk.
O, proszę bardzo.
Widzisz?
No. I naciskamy, wtedy wraca. No cóż.
Co, kasetka Sunrace'a tutaj wpakowana.
Tak jest, to mamy 12 rzędów. Mamy deorkę z tyłu.
Rozpiętość 11,51, no to jakby się zgadza.
Na zwykły bębenek Shimano tutaj.
Mhm.
Nie ten nowy Microspline, tylko już na ten zwykły 1151.
Z tyłu widzę boosta, z przodu też widzę boosta.
Tak jest, bo to mamy dokładnie.
No to bus, to się zgadza.
Amortyzator mamy RockShox Recon o skoku 160 mm z kompresją. Tutaj możemy sobie zamknąć do pewnego momentu, tak? Stłumić, że powiedzmy, kompresję. Hamulce mamy Shimano MT200. No tutaj akurat Gdzieś tak jest.
Gdzieś musieli zaoszczędzić, a że wkładają je teraz chętnie do wszelakich rowerów. Do 10 tysięcy mnie w ogóle nie dziwi, że tam się znajdują MT200.
No i tak. Tylko wiesz co, tutaj taki protip dla kogoś, jakby miał ktoś kupić taki rower i chciałby go używać naprawdę mocno w górach, aby no ważył powyżej no czterotłoczkowe, fajnie by to działało.
Ale to przynajmniej do orki, co? Czterotłoczkowe.
No i jeśli dla kogoś, kto waży więcej, bo jeśli ktoś waży 60, max 70 kg, no to myślę, że na początek wystarczą, acz no, jeśli chcemy podjeżdżać agresywnie, szybko, no to raczej bym wymienił te hamulce właśnie tak jak Damian mówi, na czterotłoczkowe, żeby po prostu było zatrzymanie w miejscu, tak?
Nie, to już patrzę pod swoim kątem, to wiesz, no musiało być, nie?
Mhm.
No, tobie to by wystarczyły full brake'i swoją wagą, podejrzewam. <laughs>
Tak.
No, mamy napis na ramie, który świadczy, że tu no, nie ma przebacz. King of the Mountain. No, pasuje do tego roweru. Trochę się pompują, ale faktycznie wygląda. Ja ci powiem, że ten rower dopiero do nas wjechał. No ile? Z godzinę temu go zmontowaliśmy. A ja już widzę uśmiech potencjalnego nabywcy po pierwszej jeździe.
Bo
Wiem, że po prostu będzie miał banana na zjazdach, nie?
tak. No ja powiedziałem, że on jest typowy taki w góry rower. Natomiast na nasze tereny też się świetnie sprawdzi, jeśli ktoś chce po prostu pozjeżdżać po na przykład nie na naszym terenie mamy świetne też zjazdy, natomiast nie zawsze wytyczone.
O?
A ten rower nie właśnie, dokładnie.
Tak. On nie potrzebuje wytyczonych ścieżek. <laughs> On idzie na szago. <laughs>
Tym bardziej, że tu mamy opony przód, tył 2.6, są to Maxxisa.
Tak.
Są z przodu mamy Forcastera, z tyłu mamy Recona.
Rekona.
Z przodu tak, z przodu ten bieżnik jest bardziej rzadszy, natomiast z tyłu mamy bieżnik gęsty.
Dwa różne papcie. Jest bardziej gęsty.
Dokładnie.
Analogicznie.
Tak, no i koła od Orbei. Są to ok koła, nie mamy kapsulowanych, natomiast są ok, nie? Także, no i możliwość jest przerobienia na bezdętkę. I też w zestawie dostajemy, tak jest, dokładnie.
Zaworki pod mleczko.
Mleczko też by się znalazło, od razu możemy zalać i sru.
No i wielkie tarcze, trzeba powiedzieć.
Tak, jest.
Tutaj 180.
No od razu widać, że tutaj no, nie będzie miękkiej gry.
Dokładnie tak.
O, dzień dobry.
Się tęskniłeś za mną.
<laughs> Tak. Pan mi w kadr nie wchodzi, proszę pana. <laughs> Jak widać, Biker-Budzyk 24H.
Tak jest. No nic, trzeba by go zważyć powoli.
Cisza na planie.
Tak. No nic, trzeba by go zważyć.
Zważymy tą bestię. Wiesz co, obniżymy sobie od razu siedło.
Opuść to właśnie. O, dobra.
Oj, no ja tu już prawie idę spać, a tu jeszcze klienci wchodzą. No dobrze.
Oj.
Op, może się da namówić zaraz na Laufeya i tyle go będą widzieli.
O, czy...
Tara, tara.
Jest tara?
Jep. Ops.
Nie, nie, zaramy.
Zaramy, ciut wyżej. O, tu będzie lepiej.
Ciut wyżej trzeba.
Uwaga, dynda.
No.
I co nam tu wydynda? To coś się złego dzieje.
O, jeszcze raz do góry.
Coś tu się złego dzieje. Jeszcze raz. Uwaga, oszalała. Dobra. I uwaga.
To może za tą łezkę.
Co? Aż tak mówisz? Wejdzie? Wejdzie. Ty nie, za ramę było lepiej. Ta łezka nie wypał.
No dawaj.
Tak mi ładnie wtedy dał, no. Dobra, będzie.
Spróbuj.
Magic. I wypluło nam 14 i 160 gram.
16. Tak. No okej.
Ci powiem, że tak.
Okay. Zdejmij mu. Tak, dobra waga.
Tak.
Nie, to bardzo dobra waga jak na taki rower. Tym bardziej, że no mamy tu opony 2.6, wielki amortyzator. On nie jest wcale lekki.
Wielkie tarcze.
Tarcze jak tarcze.
No i rama, która no nie jest specjalnie wylajtowana.
Opuszczana sztyca, ona też nie waży 300 czy 200 gram.
Rama jest wzmocniona, także no jest git.
No, świetna waga jak na taki rower i podkreślam, tutaj można od razu zejść na przykład na mleczku, czy na jakichś tam innych komponentach, znaczy komponentach, po prostu jest to rower, na którym można zejść.
Tak. Także jak taka bestyjka Was interesuje, to właśnie do nas wjechała. Mamy go w rozmiarze M.
Czy mniej więcej 1,80 m.
Zamówiliśmy ich więcej, ale dostaliśmy M-kę i się cieszymy choćby z tej sztuki. Także sztuka do wzięcia w Brodnicy. Tudzież możemy ją gdzieś podesłać.
Może już macie Laufeya, może już śmigacie, może już zjeżdżacie i podjeżdżacie tym sprzętem. Dajcie znać, jak się Wam jeździ, czy nasza ekscytacja tym modelem jest Waszym zdaniem uzasadniona, czy się po prostu jaramy bez powodu.
Uzasadniona.
Dobrze, pokrótce Wam omówiliśmy. Dziękujemy za dzisiaj i zapraszamy do kolejnych odcinków, one już niebawem.
Tak jest. Cześć.
Cześć!